Aktualności, wydarzenia, samorząd i gospodarka, kultura, sport i turystyka. Oglądaj serwis informacyjny Gminy Kamienna Góra.
Panie wójcie, jaki był ten mijający 2011 rok dla gminy wiejskiej Kamienna Góra?
Podsumowując, można by powiedzieć, że był rokiem bardzo dobrym, ale to bardzo dobre odnoszę przede wszystkim do inwestycji, które wykonaliśmy i wykonujemy, kończymy w roku 2011. Trzeba powiedzieć, że było ich kilkadziesiąt, dokładnie bodajże 34. Oczywiście różny zakres rzeczowy tychże inwestycji, od największej, która kosztowała 3 700 000 złotych, to jest ujęcie wody, stacja uzdatniania wody i wodociąg we wsi Ogorzelec, poprzez drobne inwestycje, które można było również potraktować jako modernizację, remonty generalne czy kapitalne. Głównie tutaj mam na myśli i szkoły nasze, przede wszystkim zespół szkół publicznych w Krzeszowie, ale również wiele świetlic wiejskich, świetlica z zapleczem sanitarno-szatniowym dla wsi Przedwojów za kwotę 1 400 000 złotych, czy mniejsze remonty świetlic w Ogorzelcu 150 tysięcy złotych, czy w Szarocinie około 80. W sumie można powiedzieć, że był to rok udany, jeżeli chodzi o inwestycje. Był to też rok, powiem, pierwszej kadencji szóstej edycji samorządu, chociaż to u nas nie miało w naszej gminie specjalnie jakiegoś specjalnego znaczenia. Podsumowując, utrzymaliśmy wszystkie parametry, nie zadłużyliśmy gminy. To zadłużenie posiadamy gdzieś w granicach 19%. Mówiąc o przyszłym roku, zamierzamy je nawet zmniejszyć.
Jakie są plany budżetu na 2012 rok dla gminy wiejskiej Kamienna Góra?
Jeżeli chodzi o projekt budżetu na rok 2012, powiem, gmina Kamienna Góra to 9 tysięcy mieszkańców. Projektowany budżet to kwota 26 124 tysiące po stronie dochodów i 25 411 tysięcy po stronie wydatków. Jak powiedziałem przed chwilą, zakładane zadłużenie na koniec roku 2012 przewidujemy na poziomie 9,5%, natomiast suma rat do spłacenia zakładana to 3,9%. Mówię o tych wyznacznikach ustawowych, gdzie w pierwszej kategorii możliwość zadłużenia do 60%, a w drugiej do 15%. Także ten budżet zakładamy Jako tak zwany budżet realny zakładane są wzrosty w tym budżecie na poziomie inflacji, przy czym my inflację przewidujemy większą aniżeli oficjalnie podaną, a większą dlatego, że przy średniej inflacji określanej w Polsce my korzystamy z nośników energii w bardzo dużym procencie, stąd jeżeli zapowiadana jest inflacja na 3%, u nas na pewno ona wynosi poprzez wydatki, jakie ponosimy, poprzez te wydatki bieżące, to ona wynosi wtedy 6-7%. I na takim poziomie zakładamy inflację w tym budżecie. O tyle jest on zwiększony na wydatkach bieżących.
Panie Przewodniczący, co było tematem 13. sesji Rady Gminy Kamienna Góra?
Na 13. sesji Rady Gminy Kamienna Góra z głównych poruszanych tematów było sprawozdanie dyrektora Ośrodka Kultury Gminy Kamienna Góra z funkcjonowania placówek kultury na naszym terenie. Również była przedstawiona informacja z działalności Biblioteki Gminnej na naszej gminie. Jest ich 4, a przedstawiła tę informację pani kierownik Wioletta Świrek. W następnym punkcie były przedstawione informacje związane z działalnością sportową i działalnością turystyczną na terenie naszej gminy. Jeśli zaś chodzi o podjęte uchwały, najważniejszą uchwałą, która dzisiaj została podjęta, była uchwała w sprawie współpracy z organizacjami pozarządowymi i podmiotami wymienionymi w artykule 3 ust. 3 ustawy o działalności pożytku publicznego i wolontariacie na 2012 rok. Jest to związane z rozpisywanym konkursem na działalność sportową na terenie gminy. I to w zasadzie były najważniejsze i główne tematy z 13. sesji listopadowej gminy Kamienna Góra. Zaś jeśli chodzi o przyszłą sesję grudniową, to najważniejszym i głównym tematem będzie przyjęcie budżetu gminy na rok 2012. Będą również sprawozdania z działalności Rady Gminy, Komisji Rady Gminy i będą przyjmowane plany pracy na rok przyszły. I to są najważniejsze tematy sesji grudniowej.
Proszę Państwa, za chwilę, dosłownie za, no może nie aż tak krótką, bo za kilka, kilkanaście minut, symbolicznie zostanie zainaugurowana działalność tego szlaku cysterskiego. Zostanie on symbolicznie otwarty.
Jeszcze jedno przecięcie. No, proszę Państwa, brawa. Tym sposobem został otwarty południowo-zachodni szlak cysterski.
Dzisiaj jest dzień szczególny, znajdujemy się w Krzeszowie w opactwie cystersów, w perełce europejskiej architektury, w jednej z perełek europejskiej architektury, bo proszę sobie przypomnieć, że tych takich pereł na Dolnym Śląsku mamy sporo. Natomiast dzisiaj jest inauguracja bardzo ważnego projektu prowadzonego przez samorząd województwa dolnośląskiego, również przy udziale gmin, ale również przy udziale trzech województw, naszych partnerów: województwa małopolskiego, województwa śląskiego i województwa opolskiego. Dzisiaj w Krzeszowie rozpoczynamy kolejny etap tego projektu. Etap, który dotyczył będzie promocji południowo-zachodniego szlaku cysterskiego, czyli naszej perły na Dolnym Śląsku, która również swoim zasięgiem obejmuje trzy ościenne nasze województwa.
Czy ten projekt już będzie zakończony, czy będzie trwał dalej?
Nie, jeszcze nie. Jeszcze zakończenie projektu przewiduje się na rok 2012, ale to już pozostały tylko kwestie techniczne. Większość infrastruktury została już przygotowana. Kwestia dzisiaj tylko zakupu 49 infokiosków, czyli żeby turyści, którzy przyjeżdżają, którzy mogą zwiedzać szlak, poruszać się szlakiem, południowo-zachodnim szlakiem cysterskim, mieli również dostęp do informacji, gdzie mogą skorzystać z bazy turystycznej, z noclegów, z jadalni, z sanitariatów, z tego wszystkiego.
Panie wójcie, gmina też dołożyła się do tego projektu. W jaki sposób?
W taki sposób, że każdy projekt, każda inwestycja to są określone pieniądze. Również określone są zasady dotacji tych pieniędzy, z których korzystamy, a więc z pieniędzy Unii Europejskiej. My dokładamy się w wysokości 15% całego projektu.
Ten projekt się nie kończy.
Ten projekt się jak gdyby nie kończy generalnie jako projekt w czterech województwach, dlatego że jeszcze lider projektu, czyli Urząd Marszałkowski Dolnego Śląska, ma za zadanie budowanie, ustawienie infokiosków, tablic informacyjnych i znaków drogowych. To jest do fizycznego wykonawstwa zadanie dla Urzędu Marszałkowskiego. My tylko te 15% do tego dokładamy. W związku z tym no, nie kończy się w tym sensie, że w przyszłym roku te sieciowe inwestycje będą jak gdyby wbudowane do tej infrastruktury, którą myśmy wybudowali.
Jest to wspaniała współpraca między gminami a diecezją czy kościołem, bo południowo-zachodni szlak cystersów jest to inicjatywa gmin. Powoduje to, że mamy pewną infrastrukturę, parkingi, e-kioski. W którymś momencie będzie też i mała przedsiębiorczość typu restauracje czy bary z dobrą herbatą, z dobrą kawą, z jakimś posiłkiem. Ja uważam, że jest to taka wspaniała okazja połączenia dwóch wielkich elementów. Wielkiego dziedzictwa kulturowego z tą codziennością, kiedy człowiek potrzebuje trochę wygody, trochę takiego praktycznego podejścia do niego w kategoriach produktu turystycznego, bo to jest nasza wspólna sprawa.
Macie wybudowany nowy obiekt. Czy jest już pomysł, aby on zaczął żyć?
No jest już, bo już będzie organizowany Mikołaj dla dzieci, potem będzie Sylwester organizowany, na wiosnę znowu Dzień Kobiet, latem Dzień Dziecka. Także i będą się spotykać mieszkańcy Przedwojowa na różne po prostu okoliczności, zebrania.
Sołtysie, macie wspaniały zespół folklorystyczny.
No właśnie zawiązał się nie tak dawno, także myślę, że będzie wesoło.
Zapraszam do przecięcia wstęgi panią radną Iwonę Krawczyk. Pan wójt Stanisław Szmajdziński. Dzieła dokończy pan sołtys Jan Zwic.
Panie wójcie, czy potrzebny jest taki obiekt jak w Przedwojowie?
Uznałbym to za pytanie retoryczne, bo w każdej miejscowości taki obiekt jest potrzebny. Przy czym w gminie Kamienna Góra wypracowaliśmy pewną zasadę, określając kolejność budowy takich obiektów, bo tu trzeba zauważyć, że jeżeli chodzi o boiska, to na 21 miejscowości w gminie posiadamy ich w 18 miejscowościach. Natomiast od paru lat rozpoczęliśmy budowę takich obiektów i sportowych, czy sportowo-świetlicowych. Pierwszy powstał w Raszowie, następna sama szatnia przy boisku w Czadrowie i to jest trzeci obiekt w gminie. Bodaj, że jak do tej pory największy, ale to też z tego powodu, że jest to miejscowość, no, czwarte miejsce pod względem ilości mieszkańców. Tu jest ponad 600 mieszkańców, bardzo aktywna społeczność, w związku z tym ten obiekt spełnia zapotrzebowanie tego społeczeństwa. Odpowiadając tak, potrzebny i to bardzo potrzebny.
Panie Janku, skąd zamiłowanie do tych szopek bożonarodzeniowych?
Od chwili narodzin wnuczki. W ten czas robiliśmy żłóbek ze siankiem, położymy ze sianko i w ten czas obchodziliśmy Wigilię Bożonarodzeniową, pierwszą z wnuczką.
Ta szopka, którą za plecami pan ją ma, to co to jest?
Bazylika, nasza Bazylika Krzeszowska, Wniebowzięcia Najświętszej Marii Panny. Zrobiłem po to, żeby coś innego było, nie tylko tradycyjne szopki.
W dniu dzisiejszym znajdujemy się w gospodarstwie agroturystycznym w Dolinie Modrzewi w Pisarzowicach u państwa Małgorzaty i Mariusza Trojanowskich. Co wyróżnia państwa ofertę na tle pozostałych w regionie?
Nasze gospodarstwo jest prawdziwą enklawą w otoczeniu dzikiej przyrody Rudawskiego Parku Krajobrazowego. O każdej porze roku, wiosną, latem, jesienią czy zimą, można tu doświadczyć kontaktu z naturą. Przepiękne krajobrazy, cisza, czyste powietrze, wszystko, za czym tęskni człowiek. W najbliższej okolicy znajdują się malownicze kolorowe jeziorka i wiele przepięknych tras spacerowych i rowerowych. Dużą atrakcją naszego gospodarstwa jest oczko wodne, w którym można nawet popływać latem. Boisko do kometki i piłki siatkowej. Mamy w ogrodzie zdrowe warzywa do dyspozycji gości i owoce dojrzałe na krzaku. Posiadamy apartament rodzinny z aneksem kuchennym, sypialnią i salonem z kominkiem. Serdecznie zapraszamy do odwiedzenia nas o każdej porze roku.
Z okazji Świąt Bożego Narodzenia i nadchodzącego nowego 2012 roku chcę do Państwa skierować najlepsze życzenia. Życzenia na święta Bożego Narodzenia, te najbardziej w naszej tradycji rodzinne święta, przede wszystkim spokoju, spokojnej i dobrej atmosfery, abyście Państwo spotkali wszystkich tych, których chcielibyście spotkać przy wigilijnym stole. Natomiast na rok 2012 wszystkiego, co jest łączone z powodzeniem, oby wszystkie Wasze zamysły, wszystkie postanowienia, wszystkie chęci i życzenia zostały spełnione. Wszystkiego dobrego.
To był serwis informacyjny Gminy Kamienna Góra. Zapraszamy na kolejne wydanie.